Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o pewnej sprawie, która miała miejsce w zeszłym tygodniu, w piątek. Nagrywam to w czwartek, więc już prawie tydzień temu. I nie planowałam o tym mówić na kanale, bo ta sytuacja nie poniosła się jakoś mocno w mediach zachodnich i mediach chińskich tutaj w Chinach kontynentalnych. To jest sytuacja z Hongkongu, ale niestety to, co się wydarzyło, zaczęło się roznosić po mediach społecznościowych, bez żadnego kontekstu, bez chociażby oznaczenia, gdzie sytuacja miała miejsce, więc ja jestem tutaj dzisiaj, żeby coś powiedzieć, coś naprostować. A mówimy oczywiście o brutalnym ataku na parę lesbijek w centrum handlowym w Hongkongu. I to był bardzo, bardzo zły początek Pride Month w Chinach. Nagranie, które krąży po internecie, głównie po Twitterze, to nagranie z kamery przemysłowej, którego ja oczywiście tutaj nie dodam, ale jeżeli wejdziecie do mnie na Twittera, to ono tam jest, ono jest oflagowane, ale znajdziecie je. I to jest nagranie, na którym właśnie widzimy mężczyznę, który chodzi po centrum handlowym, trochę się rozgląda i w pewnym momencie zaczyna atakować kobietę, jedną z dziewczyn z pary. Te dwie dziewczyny nazywały się Fang Xiaotong oraz Liu Jixi, ich angielskie imiona to Daniel oraz Amber. I te dziewczyny zginęły w ataku nożownika. Na nagraniu mężczyzna najpierw się rozgląda, widać, że w poszukiwaniu jakichś ofiar i na swoją ofiarę wybiera po prostu Daniel, czyli jedną z tych dziewczyn z pary. Była to dziewczyna o krótkich włosach, tak zwana T. W Chinach lesbijki dzielą się na T, P oraz H. T to jest pierwsza literka od słowa Tom, oczywiście tomboy, czyli no, dziewczyna, która wygląda, stylizuje się bardziej na chłopaka. No i w dalszej części tego nagrania widzimy, jak on po prostu dźga tą dziewczynę nożem. Cały po prostu czas. Ludzie, którzy byli wokół, uciekają. Jest tylko jedna osoba, która jakoś tam próbuje reagować na tę sytuację i jest to oczywiście partnerka Fang Xiaotong, czyli Liu Jixi, która próbuje odpychać tego nożownika, próbuje odciągać swoją dziewczynę, ale niestety kończy się to tak, że ona sama dostaje kilkanaście ciosów nożem i obydwie panie giną na miejscu. Po czym napastnik, jak gdyby nigdy nic, stoi i czeka na przyjazd policji. Nie atakuje już żadnych innych osób, po prostu stoi. I teraz, dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Mówiliśmy nieraz w Mało Powiedziane, ja też tutaj mówiłam na kanale, że rzeczywiście w Chinach, no mówiłam o kontynentalnych, no ale okej, Hongkong jako specjalny region administracyjny Chin mógłby być pod to podciągnięty. Mówiłam o tym, że Zbrodnie z użyciem noża są w Chinach powszechne. Nożownicy, ataki nożowników. W większości to są jakieś takie sytuacje, gdzie napastnik się mści za to, że coś tam utracił, czy za jego personalną jakąś tam złą sytuację. No i dlaczego ta sytuacja jest inna od tych wszystkich poprzednich, które zdarzają się w Chinach? No praktycznie każdego miesiąca, co najmniej kilka, kilkanaście razy w roku takie sytuacje mają miejsce. Ano dlatego, że prawdopodobnie w tym przypadku mamy do czynienia ze zbrodnią na tle homofobicznym. O co chodzi? Po pierwsze, o tej sytuacji pisały zarówno krajowe, jak i zagraniczne media. Zagranicznych to był na pewno CNN, jeżeli mówimy o hongkońskich, to było to kilka gazet takich lokalnych wydawanych w języku kantońskim, ale był to też anglojęzyczny South China Morning Post i to jest bardzo duża gazeta, bardzo duże medium właśnie wydawane w Hongkongu w języku angielskim, którego właścicielem jest grupa Alibaba, ale generalnie jeżeli porównamy South China Morning Post do innych jakichś takich, powiedziałabym, mainlandowych anglojęzycznych mediów, no to jednak South China Morning Post jest dosyć liberalne i były tam opisywane na przykład, nie wiem, protesty antyzerocovidowe z zeszłego roku, więc można im tam trochę rzeczy zarzucić, ale ogólnie jest to medium, które można czytać i któremu rzeczywiście można jako tako ufać. No i zarówno South China Morning Post, jak i CNN napisały, że w ataku w centrum handlowym w Hongkongu zginęły dwie kobiety. I oczywiście można przecież mówić, że jasne, że to były dwie kobiety, że nie trzeba było od razu pisać, że one były parą, przecież to były dwie kobiety. Tylko że w artykule CNN mamy dosłownie napisane: They also show the woman's friend trying to fend the attacker. Czyli jest to napisane, że jej koleżanka, ukośnik przyjaciółka próbuje odepchnąć jakoś tego napastnika i z tym, no ja już mam bardzo, bardzo duży problem, kiedy liberalne zachodnie medium nazywa partnerkę kobiety przyjaciółką czy znajomą. No, gdyby to była para kobieta i mężczyzna, czy napisano by, że kobieta i mężczyzna zostali zaatakowani? Czy napisano by, że kobieta, która na przykład próbowałaby ratować swojego partnera, koleżanka mężczyzny próbowała jakoś go uratować? No nie, przykro mi, nie. I myślę, że możemy tutaj też się jeszcze skupić na tych poszlakach, które wskazują na to, że to była zbrodnia z nienawiści, bo to, że dziewczyny były razem od miesięcy, że mieszkały razem i tak dalej, to było potwierdzone przez ich rodziny z Hongkongu, więc tutaj nie mamy żadnych wątpliwości. Też ludzie zadawali pytania, ale skąd napastnik wiedział, że to były lesbijki?
Jeżeli byliście kiedyś w Chinach, to wiecie, jak wyglądają w większości takie bardzo stereotypowe chińskie pary lesbijskie. Tak jak mówiłam, lesbijki się dzielą na T, P oraz H. Większość tych chińskich par to jest T plus P, czyli T, tomboy, właśnie taka chłopięca dziewczyna, plus P od w ogóle chińskiego słowa po, czyli taka no dziewczęca. Są tam jeszcze jakieś inne kategorie, ale te są takie najbardziej popularne, jeżeli chodzi o określenia. Jeżeli zobaczycie sobie ich wspólne zdjęcia, które też krążą po internecie, to zobaczycie, że są bardzo, bardzo stereotypową chińską parą lesbijską. Ale jeżeli mówimy o samym tym incydencie, to widać, że te ofiary nie były wybrane przypadkowo. Co to znaczy? Jest jeszcze drugie nagranie, kiedy napastnik idzie do sklepu i kupuje w sklepie nóż. I wokół niego kręcą się inne osoby. I on ten nóż kupuje, zabiera go, wokół niego są jakieś inne przypadkowe osoby i on nie atakuje tych osób. On idzie po tym centrum handlowym i rozgląda się w poszukiwaniu jakiegoś triggeru, jakiejś osoby, którą będzie chciał zaatakować. I za cel wziął sobie naprawdę bardzo, bardzo oczywistą lesbijkę z bardzo, bardzo oczywistej lesbijskiej pary. I ja też się nie chcę bawić w socjolożkę, bo oczywiście nią nie jestem, ale niestety będąc użytkowniczką aktywną chińskich social mediów, mam wrażenie, że nienawiść, która jest skierowana w stronę lesbijek w Chinach, tak, czy jakaś taka niechęć jest większa niż niechęć, która jest skierowana w stronę gejów. To mógł być jakiś zapalnik. Dlaczego? Dlatego, że w Chinach, jak o tym wszyscy wiemy, brakuje kobiet. Jest o wiele więcej mężczyzn niż kobiet i to oczywiście jest związane z selektywnymi aborcjami. Jest ponad 20 milionów mężczyzn więcej niż kobiet i mogę przypuszczać, że część takich mężczyzn, którzy nie są w stanie znaleźć partnerki, może swoją złość wyładowywać chcieć wyładować na tych parach les, bo myśli sobie, że ale jak to, ja tu nie mogę znaleźć dziewczyny, a tu dwie dziewczyny razem są, więc przez to teraz dwóch więcej samotnych mężczyzn będzie. I oczywiście ja sobie zdaję sprawę z tego, że z tej puli jeszcze powinniśmy odjąć gejów, którzy przecież też się dobierają w pary i tak dalej. I oczywiście to nie jest racjonalny tok myślenia, ale no może być on jakiegoś rodzaju zapalnikiem. I w mojej ocenie w przypadku tego ataku nożownika w Hongkongu mieliśmy do czynienia z zbrodnią na tle homofobicznym, ze zbrodnią z nienawiści na tle homofobicznym. I jeżeli sobie obejrzycie ten film, to zwrócicie uwagę na to, że rzeczywiście ten mężczyzna atakuje tylko jedną kobietę. Wokół jest sporo ludzi, którzy zaczynają się rozbiegać, ale on nie zwraca uwagi na nikogo innego. On dalej atakuje tylko tą jedną osobę, nawet w momencie, w którym jej partnerka próbuje ją jakoś odciągać, jakoś ją ratować, on w dalszym ciągu Kiedy już widzi, że ona się nie rusza, już nie żyje, bo dostała 15 ciosów nożem, w dalszym ciągu dźga tą jedną dziewczynę, po czym w drugiej kolejności zabija właśnie jej partnerkę. No i w tej sytuacji bardzo, bardzo nie w porządku <laughs> wydaje mi się to, co zrobiło South China Morning Post, co zrobiło potem CNN. Tutaj tego Johna Lee, czyli lidera Hongkongu, który tam gdzieś wyszedł i powiedział, że ojej, dwie kobiety zostały zamordowane. Nie wiem, ja go nie traktuję do końca poważnie. Znaczy, w moim odczuciu on po prostu próbuje jeszcze jakoś lawirować pomiędzy tym, żeby to nie było, że to jest zbrodnia na tle homofobicznym, żeby Hongkong nie stracił resztek jakiejś tam swojej dobrej opinii w środowisku międzynarodowym, bo Hongkong ogólnie zawsze był uważany za bardziej przyjazny dla osób LGBT+ niż Chiny kontynentalne. Tutaj w Azji Wschodniej ogólnie panuje takie przekonanie, że jeżeli chodzi o osoby nieheteronormatywne, no to nie wspieramy, nie potępiamy, nie mówimy. Czyli tak, no to sobie jest, ale tak, wiecie, nie będziemy za bardzo się tutaj do tego angażować, dotykać tego. Też trzeba pamiętać o tym, że w Chinach bardzo dużo takich właśnie zbrodni z użyciem noża jest popełnianych przez osoby, które mają jakieś zaburzenia psychiczne. Znaczy, no to brzmi legitnie. No i ten mężczyzna też się leczył na schizofrenię, więc bardzo łatwo jest tutaj w tym wypadku przez władze Hongkongu po prostu zrzucić to na jakąś taką przypadkowe jakieś takie zabójstwo gdzieś w centrum handlowym, facet wziął nóż i tam kogoś se zabił. To się zdarza w Chinach, okej. Tylko że ja oglądając te nagrania, czytając potem głosy chińskich aktywistów LGBT+, nie jestem w stanie uwierzyć, że to był przypadkowy atak. Dobra, muszę tutaj jeszcze coś dodać, dograć, bo widzę, że South China Morning Post opublikował kilka godzin temu, czyli no prawie już tydzień po ataku, drugi artykuł o tej sytuacji, gdzie jest już napisane, że kobiety były parą i że mieszkały razem, więc okej, mogę tutaj dać drobne rozgrzeszenie. Ale tutaj widzę, że na Twitterze chińska aktywistka, youtuberka, też lesbijka Naomi Wu, o której już kiedyś tutaj mówiłam, napisała, że tak, naprawili, znaczy drugi artykuł napisali już trochę lepiej po tym, jak otagowałam ich kilkadziesiąt razy na Twitterze, więc tak. <laughs> Ale niestety problem jest też taki, że Naomi pisze u siebie, że próbowała nagłaśniać tą sprawę na Reddicie i jej posty, które postowała pod hashtagami gay między innymi, nie były akceptowane przez moderatorów, więc niestety, ale aktywizm LGBT w Chinach, znaczy próba jakiegokolwiek aktywizmu LGBT w Chinach, no nie jest prosta. I ona też napisała, że w zasadzie to już się poddaje, bo widać, że nikt nie chce o tym słyszeć. Dobra, to jest chyba tyle, jeżeli chodzi o tego vloga i serio nie mam zamiaru czytać o tym, że poczekajmy na oficjalne informacje o prokuratury, to są tylko domysły, no bo wiecie, że tak jak mówiłam, Hongkong będzie starał się zatuszować tą sprawę, bo ona nie wygląda dobrze, jeżeli mówimy o wizerunku Hongkongu jako miasta przyjaznego dla osób z zagranicy, również dla osób LGBT. No nic więcej oprócz tego, co powiedział John Lee i oprócz tego, co było oficjalnie powiedziane przez władze Hongkongu, się nie pojawi, tak? Tutaj możemy się opierać głównie na tym, co widzimy na tych nagraniach i na tym, co wiemy o społeczeństwie chińskim, co chińscy aktywiści LGBT+ chcą nam przekazać. Więc dziękuję bardzo i Happy Pride. Może w krajach, w których mieszkacie, lepiej to wypadło niż tutaj, bo no tutaj, tak jak widzicie. Wcześniej mówiłam oczywiście o tej sprawie na moim Instagramie, więc jeżeli chcecie słyszeć o tym wcześniej, bo ja, jak mówiłam, nie miałam planu o tym mówić tutaj, to oczywiście zapraszam na mój Instagram, tam o takich sprawach wspominam wcześniej niż tutaj. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia.